Chcesz wiedzieć, jak otworzyć drzwi z pochwytem? Poznaj cztery sposoby, które oferują różne poziomy wygody i bezpieczeństwa. Pierwszy. Otwieranie drzwi przez przekręcenie klucza. Drzwi z pochwytem i wkładką na klucz to najbardziej klasyczne i jednocześnie najtańsze rozwiązanie. Działa bardzo prosto. Wystarczy włożyć klucz do zamka, przekręcić go i w ten sposób cofnąć język zamka, żeby wejść do środka. To opcja, która nie wymaga żadnej elektroniki czy dodatkowego zasilania. Po prostu działa. Jej ogromnym plusem jest właśnie prostota i niska cena, co czyni ją dobrym wyborem na przykład do drzwi gospodarczych, domków letniskowych czy wszędzie tam, gdzie nie potrzebujesz żadnej zaawansowanej automatyki. Trzeba jednak pamiętać o jednej rzeczy. Zawsze musisz mieć przy sobie klucz, bo jeśli go zapomnisz albo zgubisz, niestety nie wejdziesz do środka. Drugi sposób? Zapadka manualna dzień-noc. Co więc zrobić, jeśli chcesz móc wejść do domu bez klucza? Rozwiązaniem jest zapadka manualna, prosta i wygodna opcja. W tym przypadku zamiast używać klucza, po prostu mocniej pociągniesz za pochwyt. Język zamka cofa się pod wpływem siły i drzwi się otwierają. To bardzo praktyczne rozwiązanie, zwłaszcza jeśli często kręcisz się wokół domu i nie chcesz za każdym razem pamiętać o kluczu. Ale trzeba też pamiętać o jego ograniczeniach. Jeśli drzwi nie są zakluczone od środka, to w ten sam sposób każdy może je otworzyć, kto podejdzie do nich od zewnętrznej strony. Dlatego warto korzystać z funkcji noc. Po jej ustawieniu drzwi są zablokowane i nie da się ich już otworzyć bez klucza, nawet jeśli ktoś mocniej pociągnie za uchwyt. Trzecia opcja – pochwyt z przyciskiem i zamek z silnikiem. Jeśli zależy Ci na jeszcze większym bezpieczeństwie, warto postawić na zamek z silnikiem. Dlaczego? Bo taki zamek blokuje nie tylko język drzwi, ale też dodatkowe bolce, które regulują skrzydło. Gdy naciśniesz przycisk, silnik automatycznie zwalnia wszystkie zabezpieczenia, zarówno język, jak i bolce, dzięki czemu możesz łatwo wejść do środka bez użycia klucza. To bardzo wygodne rozwiązanie, idealne na co dzień. A kiedy chcesz się czuć bezpieczniej, wystarczy zakluczyć drzwi, wtedy nikt nie otworzy ich z zewnątrz, nawet przy użyciu przycisku. Warto tylko pamiętać, że jeśli drzwi nie są zakluczone, każdy może je otworzyć, więc wychodząc z domu, dobrze jest pamiętać o ich zamknięciu na klucz lub z poziomu systemu. Czwarte. Otwieranie drzwi za pomocą nowoczesnych rozwiązań. Jeśli szukasz maksymalnej wygody i bezpieczeństwa, warto rozważyć systemy otwierania drzwi z wykorzystaniem nowoczesnej technologii. Dzięki takim rozwiązaniom możesz dostać się do domu na przykład za pomocą odcisku palca, aplikacji mobilnej czy klawiatury kodowej. Wystarczy wprowadzić kod PIN. To najbezpieczniejsze i najwygodniejsze rozwiązanie, które eliminuje potrzebę noszenia kluczy. Jednak trzeba pamiętać, że taka technologia wiąże się z wyższym kosztem początkowym. Zastanów się, co jest dla Ciebie najważniejsze: bezpieczeństwo, wygoda czy cena i wybierz rozwiązanie, które najlepiej pasuje do Twoich potrzeb.
Barański. Wyższy standard drzwi.